Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Literatura ze środka Europy. A zaprasza Państwa mówiący te słowa, czyli Marcin Piotrowski. W dzisiejszym odcinku chciałem opowiedzieć Państwu o bardzo nietypowej książce, a właściwie nawet o cyklu książek, o tetralogii, rzekłbym. Przeczytałem bowiem czterotomową historię Japonii okresu Showa autorstwa Shigeru Mizukiego. W oryginale nazywa się to, to znaczy w oryginale przekładu angielskiego, nazywa się to Showa: A History of Japan. Tytułu japońskiego nie będę Państwu odczytywał i może i dobrze. To jest monumentalna historia Japonii XX wieku, właściwie połowy XX wieku, napisana, narysowana przez Shigeru Mizukiego. Ja czytałem angielską wersję tego komiksu, tej mangi, wersję, która została wydana przez wydawnictwo Drawn and Quarterly w roku 2014, wersję przetłumaczoną przez Zacka Davisona i także przez Zacka Davisona opatrzoną przedmowami, to znaczy każda część tej serii ma przedmowę Zacka Davisona, a dodatkowo każda część ma także posłowie, ale już nie jest ono Zacka Davisona, tylko ono jest innych ludzi, innych specjalistów od Japonii, od komiksu. Showa ukazała się pierwotnie w Japonii oczywiście i ukazywała się, bo to był cykl komiksowy, ukazywała się między listopadem 1988 roku a grudniem 1989 roku. Trochę czasu to zajęło, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że mówimy tu o 2000 stron, bo to są 4 tomy po ponad 500 stron, jeżeli mówimy tu o 2000 stron, no to nie dziwi, że to zostało tak rozłożone. Komiks bardzo znany, komiks wielokrotnie nominowany do różnych nagród, natomiast w roku 2015 i 2016 nagrodzony nagrodą Eisnera, czyli takim komiksowym Oscarem. On te nagrody dostał w kategoriach chyba komiksu azjatyckiego wydanego po angielsku, wydaje mi się. Natomiast w roku 2010 Shigeru Mizuki dostał także nagrodę Eisnera za komiks Onward Towards Our Noble Deaths.
który jest, no, powiedzmy silnym nawiązaniem do Showy, ale za chwilę powiem, na czym to nawiązanie polega. Czym jest Showa? Ja przyznam, nie znałem tego pojęcia, natomiast moi znajomi, którzy się jakoś Japonią interesują, no to dla nich było to pojęcie oczywistym. Więc jeżeli jesteście Państwo po tej stronie nierozumienia świata, po której ja jestem, to być może nie wiecie, że kolejne panowania cesarzy dostają swoje własne nazwy. I w momencie, kiedy rozpoczyna się panowanie, to wybierana jest także nazwa tego okresu historycznego. Taka era. No i erą 124 cesarza Japonii, Hirohito, stała się Showa, czyli era oświeconego pokoju. Wziąwszy pod uwagę, że to jest okres, który rozpoczął się pod koniec 1926 roku, a skończył się wraz ze śmiercią Hirohito w 1989 roku i w międzyczasie Japonia przeszła II wojnę światową, a wcześniej jeszcze prowadziła działania wojenne w Azji. Więc ta era oświeconego pokoju nieco na wyrost i tutaj chyba tak umiarkowanie przypasowała, ale kiedy mówi się Showa, to rozumie się to okres 60 lat od 26 roku do 89. Nie byłem także świadomy w swoim takim europocentryzmie, że Japończycy używają tej miary czasowej do zwykłego określania różnych dat. To znaczy, jeżeli ktoś urodził się w roku 1900, bo ja wiem, 66, to urodził się w 40 roku Showy. I wszystkie daty w tym komiksie podawane są w ten sposób. Jest podana przykładowo data Showa 10, 1936. Była to dla mnie fascynująca podróż do kultury japońskiej, której absolutnie nie znałem. To jest coś, co było dla mnie i nadal jest całkowicie obce i co poza jakimiś kliszami oraz resztkami historii w głowie, które pamiętam z reportaży Joanny Bator czy z esejów Joanny Bator o Japonii, no to właściwie prawie nic nie wiem. No i liczyłem, że trochę ta książka mi pomoże i powiem szczerze, że bardzo mi pomogła, a jednocześnie bardzo, ale to bardzo mnie zaskoczyła. Jest to bowiem rzeczywiście historia Japonii. Tak się składa, że Shigeru Mizuki był prawie rówieśnikiem Showy, dlatego że urodził się w roku 1922, więc jako że umarł w roku 2015, więc przeżył całą Showę i jeszcze kawałek następnego okresu i był w stanie taką historię Japonii opowiedzieć.
Spodziewałem się więc historii Japonii i historię Japonii dostałem. Jest to historia Japonii zapewne uproszczona, natomiast wydaje mi się, że nie da się przecenić znaczenia tego komiksu dla popularyzacji historii i kultury japońskiej dla osób, które nie są japonistami, które się jakoś głęboko tą kulturą nie zajmują. Dlatego, że na tych 2000 stron rzeczywiście pokazane są wszystkie najważniejsze wydarzenia japońskiej historii, także japońskiej kultury XX wieku. Takie punkty, nie wiem czy przełomowe, ale punkty istotne. Ale siłą tego komiksu jest nie tylko to, że opowiada historię kraju. Siłą tego komiksu jest to, w jaki sposób opowiada tę historię. Bo można oczywiście byłoby wyobrazić sobie nudny komiks, albo może nie nudny, ale przeciętny komiks, który z perspektywy Japończyka pokazywałby japoński wiek XX czy połowę wieku XX. Natomiast ta historia jest tutaj zupełnie inna, dlatego że będąc komiksem o Japonii, jest to także bardzo mocna autobiograficzna opowieść Shigeru Mizukiego o sobie. Tom pierwszy, 1926-39, pokazuje Mizukiego jako takiego małego dzieciaka, który, no, powiedzmy, kończy jako 17-latek, staje się prawie dorosły. I to jest opowieść z jednej strony o dzieciństwie, on żył w Osace, o takim dzieciństwie w kochającej rodzinie, z fantastyczną taką babcią, która jest też taką bardzo ciekawą postacią. Jest ona tutaj określana mianem Nomnoba. Ta Nomnoba to jest taka starsza pani, która trochę wprowadza Mizukiego w świat japońskiej kultury, też japońskich wierzeń, japońskich przesądów. Jednocześnie także ten dziecięcy ogląd świata pokazuje kompletną odmienność Japonii od tego, jak my ją postrzegamy, jak my ją rozumiemy i od świata, w którym żyjemy. Szczególnie dla mnie interesujące było spojrzenie na japoński system, powiedzmy, edukacyjny, ale też zabawy dzieciaków. Historie, które Mizuki tutaj pokazuje, są przesycone brutalnością, są przesycone taką, no, naprawdę zachowaniami stojącymi poza granicami tego, co wyobraża sobie człowiek, że dzieci mogą robić. Ale wydaje mi się, że Mizuki pokazuje też, dlaczego tak było. I to jest ten moment, kiedy ta historia osobista splata się z historią kraju.
Bo Mizuki bardzo wyraźnie pokazuje w tym komiksie taką dominującą narrację militarystyczną, dominującą narrację, nie wiem jak to powiedzieć, prostacko-patriotyczną, która jedyną wielkość narodu znajduje w presji militarnej, znajduje w takim demonstrowaniu siły, w niszczeniu słabszych, w takim prawie pruskim kulcie siły, kulcie wojskowości. To wszystko jest oczywiście przesycone bushido, tym samurajskim kodeksem. Jednocześnie widać to pęknięcie między, powiedzmy, elitami, a z drugiej strony żyjącymi prawie w średniowieczu rolnikami, ludźmi na dole. I ten tom pierwszy pokazuje narastanie tego konfliktu, pokazuje uwikłanie się Japonii w wojnę w Chinach, pokazuje taką narrację, która była budowana, narrację wyzwoleńczą, że Azja, powiedzmy, dla Azjatów, że Japonia pomoże się uniezależnić tym azjatyckim krajom od dominacji Zachodu. A jednocześnie pokazuje też, jak ruchy prawicowe i skrajnie prawicowe były w stanie zawłaszczyć tę ideologię i właściwie na jej bazie zbudować taki reżim totalitarny. My nie patrzymy na to w ten sposób. Wydaje nam się, że taki typowy totalitaryzm to jest Europa. Natomiast dla mnie ten komiks był też takim trochę uzupełnieniem do komiksu Bomba, o którym opowiadałem jakiś czas temu. Tam się pojawia postać japońskiego robotnika, który jest właściwie zapracowywany na śmierć w fabryce, zagładzany na śmierć. Nie jest to wróg, to nie jest wróg klasowy, to nie jest osoba, która jest osadzona w więzieniu, jest po prostu zmuszona do pracy ponad siły w takim skrajnie zmilitaryzowanym społeczeństwie. I ta historia właściwie w dwóch pierwszych tomach jest tutaj pokazana. Jest pokazane, jak Japonia wchodzi do wojny i potem jest pokazane, czym ta wojna jest dla ludzi, którzy pracują, dla ludzi, którzy są zmobilizowani, którzy muszą właściwie cały czas pracować, żeby ta wielka japońska machina wojenna mogła działać. Dominującym elementem tej czterotomowej sagi jest wojna, oczywiście, to, co doprowadziło do wojny, to jak ta wojna wyglądała i co zmieniło się po wojnie. I z tej perspektywy jest to opowieść o wpływie II wojny światowej na Japonię. Jak wspomniałem, jest tutaj bardzo silny wątek autobiograficzny, dlatego że Shigeru Mizuki nie oszczędza siebie. I mam wrażenie, że pokazuje siebie jako bardzo realną postać, pokazuje siebie jako dzieciaka, który niczego nie potrafi zrobić i naprawdę, kiedy ogląda się te jego przygody jako nastolatka, który nie jest w stanie chodzić do żadnej szkoły, który permanentnie śpi i je i nawet najprostsze zadania go przerastają, no to jest to szokujące dosyć i szanuję autora, że nie upiększał, że pokazał siebie.
Że pokazał siebie takiego, że mimo, że z nim sympatyzujemy, to łapiemy się za głowę i mówimy, co za gość, no co za koleś, chyba gdybym z kimś takim pracował, to chyba bym apopleksji dostał, co zresztą spotyka jego szefów przez cały czas. No i ten Mizuki trafia w końcu na wojnę. I z tym swoim takim podejściem lekkim trafia do armii japońskiej, która jest w niewyobrażalny sposób brutalna. Było to dla mnie chyba najbardziej zaskakujące, czego dowiedziałem się z tego komiksu. Pokazanie, jak japońska armia traktowała swoich żołnierzy tych najniższego stopnia. Ile tam było codziennej brutalności, policzkowania, bicia za każde niewłaściwe spojrzenie, za każdą niewłaściwą odpowiedź. I ta historia tutaj się rozgrywa, a Mizuki okazuje się, że jest taką osobą, no powiedzmy, typem ofiary staje się w tym wojsku. Jest cały czas bity, poniżany, odsyłany. Nie będę oczywiście Państwu tego komiksu streszczał. Dość powiedzieć tylko, że jeżeli spojrzycie Państwo uważnie na fotografię Shigeru Mizukiego, które znajdziecie w internecie, to zauważcie, że on zawsze jest pokazywany, że siedzi tak, że prawa ręka jest oparta o stół. A to dlatego, że lewej ręki nie ma. Stracił ją chyba w 44 albo 45 roku, kiedy służył na którejś z wysp pacyficznych, chyba Nowa Anglia się ta wyspa nazywała. On stracił rękę, prawie stracił życie. Był jedną z osób, która przeżyła, z takich naprawdę kilkunastu osób, która przeżyła taką masakrę swojej kompanii, dlatego że to też ta książka jest ogromnym oskarżeniem wobec japońskiego systemu politycznego i takiej japońskiej mentalności. Jest oskarżeniem zmuszania do tak zwanych szarż samobójczych, kiedy po to, żeby się nie poddać, to najwyższe dowództwo oczekiwało, że po prostu jednostki ruszą i dadzą się zabić zwyczajnie na chwałę Japonii. Trochę taki brak dystansu niesamowity. Co więcej, robili to w momencie, kiedy uświadamiali sobie doskonale, że przegrali wojnę. Trochę przypomina to ostatnie dni III Rzeszy, kiedy też Niemcy oczekiwali, hitlerowcy oczekiwali, że te oddziały będą walczyć do końca. Natomiast skala jest tutaj zupełnie inna, bo jednakowoż, no, wydaje mi się, że Niemcy nie wydawali, z tego co wiem, rozkazów samozniszczenia całych dużych oddziałów. A tutaj tego typu historie się pojawiają. Jest więc historia wojenna cała epopeja. To oczywiście epopeja wojenna pokazana jest w szerszym kontekście. To nie jest tylko Shigeru Mizuki. Przez niego to wybrzmiewa. Natomiast pokazane są te wszystkie japońskie masakry, zachowania w stosunku do tych ludów, które teoretycznie miały być przez nich wyzwolone, a de facto były. Było to takie wyzwolenie jak u nas powiedzmy w 1945 roku przez Rosjan.
Ta wojna się kończy i zaczyna się okres powojenny, który jest także pokazany w sposób, który mnie zaskoczył. Bo przyznam, że nie zdawałem sobie sprawy z biedy, która w Japonii bezpośrednio po wojnie panowała. Do tego poziomu ubóstwa, który tam był. Tom czwarty, ostatni, jest tomem także o dorastaniu Mizukiego jako twórcy komiksowego, o stawaniu się znanym twórcą komiksowym. To jest kolejny komiks, który pokazuje drogę, bardzo trudną drogę do bycia na szczycie, do bycia uznanym. Pokazujący niesamowitą biedę, niesamowitą biedę, to znaczy ten poziom ubóstwa, którego Mizuki doświadcza z żoną. Właściwie sprzedawanie wszystkiego, poszukiwanie czegokolwiek, żeby móc zjeść, jedzenie co kilka dni. Te historie są tutaj i są, bardzo poruszające. Nie zdawałem sobie sprawy, że ta bieda w Japonii była taka. Mimo że wiedziałem, jak wyglądały pierwsze lata po wojnie w Europie, to nie zdawałem sobie sprawy, jak wyglądało to w Japonii, a wyglądało to jeszcze gorzej. I te wszystkie rzeczy tu Państwo sobie znajdziecie. Oczywiście cały czas w tle płynie historia japońska. Pojawia się wojna koreańska, pojawia się taki boom właściwie gospodarczy w Japonii, który ta wojna koreańska spowodowała, dlatego że Japonia stała się taką wielką bazą, zaczęły tam płynąć pieniądze. Pojawiają się kryzysy gospodarcze, pojawia się rozwój japońskiej gospodarki i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie rzeczy cały czas tutaj są. Oczywiście nie opowiem Państwu wszystkiego. Jest to komiks fascynujący. Fascynujący. Od tych tomów nie idzie się oderwać, dlatego że historie pokazywane przez Mizukiego są historiami z jednej strony interesującymi poznawczo na poziomie historycznym, z drugiej strony niesamowitymi historiami osobistymi o przyjaźniach, o poszukiwaniu szczęścia. Dość powiedzieć, że w trakcie II wojny światowej Mizuki, powiedzmy, został uznany za członka takiego lokalnego plemienia, chyba gdzieś tam w okolicach Papui Nowej Gwinei, i utrzymywał z nimi kontakt już długo po wojnie. Co więcej, oni czekali na niego, oni wierzyli, że on do nich wróci. On zresztą poważnie po wojnie, kiedy nastąpiła demobilizacja, zastanawiał się, czy nie zostać z nimi i nie żyć po prostu życiem zwyczajnego człowieka w lesie. Niesamowita historia. Ta niesamowita historia jest fantastycznie narysowana, dlatego że ta kreska Mizukiego, to jest komiks czarno-biały właściwie. Ta kreska Mizukiego jest momentami bardzo wyraźna. Sporo jest przerysowanych, właściwie tak quasi-fotorealistycznie scen, obrazków, znanych fotografii. Do tego oczywiście jest ta typowa dla Mizukiego taka estetyka postaci, estetyka twarzy.
Bardzo ciekawym rozwiązaniem, które bardzo, ale to bardzo otwiera ten komiks na opowiadanie historii, jest postać Nezumi Otoko. To jest taki, nazwijmy to człowiek szczur, który jest jednym z bohaterów takiego całego świata, który Mizuki wykreował. I ten Nezumi Otoko pojawia się w tej takiej swojej szczurzej postaci jako narrator. To znaczy, jeżeli są historyczne ujęcia jakieś albo pokazane historyczne zdarzenia, no to można by to było oczywiście komentować w dymkach jakiś i pisać, że to jest opis czegoś. Natomiast tutaj pojawia się Nezumi Otoko, który komentuje tę sytuację. Wyjaśnia, pokazuje, wychyla się gdzieś z kadrów. Bardzo ciekawe rozwiązanie, które mocno zmienia i które powoduje, że ta narracja jest głębsza i płynniejsza. Są tutaj także inne postacie ze świata Mizukiego, postacie, które nazywają się yokai. Yokai to są takie, no nazwijmy to duchy, takie istoty trochę nie z tego świata, takie jakby pomniejsze bóstwa, które w tej kulturze japońskiej są obecne. I Shigeru Mizuki napisał w ogóle komiks o tych yokai, on je też tu mocno wprowadził. I to jest chyba dla mnie, to było też jednym z większych zaskoczeń tego komiksu, kiedy okazuje się, że te yokai, te dusze, te duchy są w jego życiu cały czas obecne i podejmują za niego trochę decyzji, ratują mu życie. I uświadomiłem sobie, że gdyby taki komiks powstał w Europie i okazałoby się, że mielibyśmy gdzieś boską interwencję związaną z uratowaniem życia, z jakimś cudem, to myślę, że pewnie wychowani w tej europejskiej kulturze przesyconej chrześcijaństwem traktowalibyśmy to, no, że po prostu ktoś czegoś takiego doświadczył i nie dziwiłoby nas, że w to wierzy. Tymczasem z jakiegoś powodu wydaje mi się, że dziwiłoby nas, jeżeli ktoś wierzy w takie animistyczne siły, a obecność tych yokai w tej książce jest bardzo silna. To znaczy yokai ratują Mizukiemu życie, pokazują mu coś, są znakami przyrody, które wpływają na jego decyzje. I to było niesamowite, bo ta książka spowodowała, że zupełnie inaczej o tym myślę. To znaczy, jakby mi wcześniej ktoś powiedział, że to będzie historia o tym, jak jakiś koleś wierzy w jakieś takie duszki, które nagle stają się wodą, nagle stają się dymem, które powodują, że do jego drzwi puka ktoś, kto oferuje mu kontrakt na narysowanie komiksu, to bym się jeszcze 2 tygodnie temu popukał w głowę, a tymczasem teraz, no wierzę, że te yokai rzeczywiście istnieją, bo wierzę, bo warto wierzyć, no po prostu. Zresztą yokai są takim silnym motywem w twórczości Mizukiego. Ja zresztą będę do tych historii z yokai wracał, bo z pewnością to nie jest ostatni komiks Mizukiego, który czytałem. No z pewnością będę czytał także Onward Towards Our Noble Deaths.
Komiks, który jest komiksem tylko i wyłącznie o historii wojennej Mizukiego, który jest komiksem w 90% prawdziwym, tak czytałem, że tak Mizuki powiedział. Więc bardzo ciekaw będę, co znajdę, gdzie znajdę te 10%, które będą różniły go od Showy. Natomiast Showa jest komiksem, sprawia wrażenie bardzo prawdziwego. Wydaje mi się, że nie ma tam upiększeń. I cóż, no ja bardzo Państwu polecam ten komiks. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś interesuje się kulturą japońską, to jest to rzecz obowiązkowa. Dlatego, że to mnie zaskoczyło. To nie jest dominująca narracja, ta powiedzmy antynacjonalistyczna, to nie jest dominująca narracja w japońskim ruchu komiksowym. Dlatego, że są też komiksy, które są, no powiedziałbym wręcz reakcyjne, które ten japoński militaryzm i zachowanie w Azji wychwalają. To są komiksy, które pewnie gdzieś blisko by im było do tego ruchu zaprzeczeń temu, co wydarzyło się w Europie w związku z Holokaustem. Więc są też tacy ludzie w Japonii. Ta transformacja społeczeństwa nie jest taka pełna, nie była taka pełna. Natomiast Showa, rewelacyjna historia. Historia, która mnie całkowicie zaskoczyła. Historia, w której się zanurzyłem i właściwie płynąłem przez tę opowieść. Fantastyczna historia Japonii, fantastyczna historia człowieka i fantastyczna historia także poznawania tych wszystkich japońskich uwarunkowań kulturalnych, tych bóstw. Miałem też taką refleksję, że kiedy opowiadałem Państwu o komiksie Hitler, to wspominałem, że z takim trochę też niedowierzaniem, że Japończycy mogą nie wiedzieć, co wydarzyło się w Europie dokładnie, kim był Adolf Hitler, jak przebiegała ta wojna w Europie. Teraz patrzę na to zupełnie inaczej, bo kiedy czytałem Showę, to uświadomiłem sobie, że ja jestem w tej pozycji. I taki Japończyk, którego horyzont, powiedzmy, zainteresowań to jest Pacyfik i Azja. I kiedy taki Japończyk patrzył na takiego Europejczyka jak ja, powiedziałby, no jak to jest możliwe, że jakiś ogólnie wykształcony człowiek nie ma pojęcia, jak wyglądała kampania na Pacyfiku, co wydarzyło się w Chinach, co wydarzyło się w Mandżurii, co wydarzyło się w Indochinach, jak rozpoczęła się wojna japońsko-chińska, jak wyglądała przemiana Chin w czasie II wojny światowej. Wszystko fundamentalnie określające nasz teraźniejszy świat rzeczy, a jednocześnie dla nas odległe. Także ta książka pokazała mi, do jakiego stopnia Japonia była właściwie z Hitlerem powiązana jedynie paktem dyplomatycznym, do jakiego stopnia ona w ogóle nie uczestniczyła w takiej II wojnie światowej w Europie. No oczywiście uczestniczyła w całościowej II wojnie światowej poprzez konflikt ze Stanami Zjednoczonymi, z Wielką Brytanią, ale jak to był całkowicie inny, jak to się mówi, teatr wojny. Nie uświadamiałem sobie tego. Po raz pierwszy pokazał mi to Churchill w swoich pamiętnikach, a teraz zobaczyłem perspektywę japońską, perspektywę zwykłego żołnierza. Rewelacyjny jest ten komiks. Rewelacyjny, objawienie, absolutne objawienie. Shigeru Mizuki u mnie będzie powracał regularnie, mogę to Państwu obiecać. Wydaje mi się, że wyjątkowy twórca, ale też dla mnie trochę wyjątkowa kultura, jednak ta japońska w szczególności ta kultura, nazwijmy to ludowa, tych wierzeń. Wspaniała, wspaniała historia. Bardzo Państwu ten komiks polecam. On relatywnie nie jest nawet taki drogi. Jak patrzę na ceny komiksów, to wydaje mi się, że ten komiks jeszcze nie jest taki drogi, chociaż jak się chce kupić komplet, no to parę złotych wydać trzeba. Ja liczę, że ten komiks się w języku polskim ukaże. Są wydawnictwa, które specjalizują się w literaturze japońskiej i wydaje mi się, że ten komiks to jest po prostu must have i pozostaje czekać, żeby ktoś to przełożył i żeby ktoś to wydał. To tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do słuchania różnych innych odcinków tegoż podcastu. Powrócę do Państwa wkrótce. Do usłyszenia.